No to cześć. Otwórzcie razem ze mną paczki. W tym jedna z materiałami, a druga od Widzki. Ale chyba zacznijmy od materiałów, bo jest to bardzo szybka moim zdaniem paczka. Więc tak. Jak zwykle na oszczędność lecę. <laughs> A bardzo lubię zbierać takie folijki, mam ich zapas <laughs> póki co. Zawsze się to przyda. Możecie napisać, czy też zbieracie, jeżeli sprzedajecie jakieś rękodzieło czy coś. Dobra, mamy tutaj dwadzieścia sztuk yy, karabinczyków. Tak o. Dzisiaj trochę mniej kupiłam. Znaczy dzisiaj, ostatnio jak kupowałam. <laughs> Tak wygląda obecny zapas. Tu mam jeszcze taką plastikową. Plastikową taką mam. I wrzucamy to do pojemniczka. I mamy. Jak na ten moment wydaje mi się, że mi to wystarczy. Ale lecąc dalej, mamy też paczkę właśnie od Aurelii, czyli od Rico. I tak. Tutaj mam nadzieję, że ja nic nie przetnę. Nie powinnam chociażby. Dobra, zobaczymy, co my tu mamy. I o. Oho. I to jest chyba wszystko. Tutaj widzę, że mam folijki, które też takie mam. Sama takich używam, więc polecam. E, gratisy do Twoich paczek. U, to co? Otworzymy pierwsze to, zobaczymy. Tutaj jeszcze jest to i tutaj taki kwiatuszek. Na przykład do koników. I zobaczmy, co my tu mamy. Koty się posypały, piesły się posypały. Ja od niedawna mam taki pojemniczek tutaj ze wszystkimi właśnie gratisami. No i będziemy tutaj też patrzeć. Tu są chyba, to są naklejki chyba ręcznie robione. Z tego kojarzę po tej folii papierowej. Folii papierowej. To jest folia do pieczenia, jeżeli dobrze pamiętam. Więc tutaj ręcznie robiony koteczek ze serduszkiem. Co my tutaj mamy jeszcze? Koty i kotochleb. <laughs> Tutaj też kociki. Tutaj również kociki, więc będzie stado kotów. Ode mnie też macie koty, więc będzie naprawdę stado kotów. <laughs> I tutaj też takie kociaki. I tutaj też ręcznie robione. Łapka.
Czy jeszcze jest coś z naklejek? Jest jeszcze tu. Tutaj mamy też ręcznie robioną taki koteł i takie. To to będziecie mieć w wersji gratisowej. Tutaj mamy kordeo. Takie z bawełny. Jakie to jest mięciutkie. <laughs> Więc macie też kordeo, możecie dostać. Tutaj jest drugie kordeo z takiego sznureczka. On jest taki bardziej rozmiarówka A pięć i tutaj też A pięć, więc jeżeli ktoś ma A pięć, to będzie też kordeo. Tutaj mamy... A to nie było razem? To chyba było razem. Hmm. To chyba wydaje mi się, że było razem, chociaż nie jestem w stanie stwierdzić. Przynajmniej kolorystyka pasuje. Więc no. I tutaj jest kokardeczki. Takie srebrne. Dobra. Z gratisów dla Was jest to wszystko. Zobaczmy, co my tu mamy. Mamy bransoletki kolejne od Rico. Kolejne do kolekcji. To są w takich kolorach brązowych. W ogóle ta kolorystyka tak do siebie pasuje, że cudo po prostu. Ogólnie zapraszam Was do tej, do Vinted, do <laughs> Aurelii. Tak, mo- moja autokorekta w ogóle zapamiętała nazwę tej. Jak wpisuję Vinted komuś i ogólnie autokorekta moja pamięta yy, nazwę Vinted. No i czasami wpisze mi się Biedronka, <laughs> Biedrona. Więc no. Więc z tej racji jestem w stanie zapamiętać yy, Vinteda Aurelii, <laughs> bo mi telefon przypomina. Tutaj mamy chyba charmsy. Cóż to za charmsy? Sypcie się, sypcie się. To są te gwiazdki. Właśnie będzie ten gwiazdka w grudniu, więc to chyba jutro będzie już gwiazdka. Tak? Co dzisiaj jest? I no, jutro, jutro będzie gwiazdka, więc sam raz gwiazdka do mnie dzisiaj przyszła. I takie serduszka. Ja sobie włożę z powrotem do tego, bo mam bardzo dużo charmsów, żeby nie zgubić się w tamtych charmsach, więc póki co położę je po prostu tak. Tutaj mamy kolczyki. O Jezu, jakie ładne. Tylko ja niestety kolczyków nie mogę nosić tego typu. Mogę nosić kolczyki złote albo srebrne, a takich nie mogę niestety, ale pójdą na półkę ozdobną. Więc mamy takie śliczne kolczyczki.
Możecie je właśnie znaleźć na Vinted u Aurelii. Ja sobie tu z powrotem wrzucę, żeby jej nie zgubić. I tutaj mamy, coś czuję, że to jest zestaw zrób to sam. Nie będę go otwierać, ale widzę, że jest żyłka i jest to zestaw zrób sobie to sam. Więc y, może kiedyś, <laughs> może kiedyś to sobie pójdzie na półeczkę z rzeczami od widzów. Mam tego naprawdę sporo. Tutaj mamy materiały. Jest ta fajna włóczka. Ona naprawdę jest fajna. Bo ją można sobie rozczesać, na przykład. Rozczesać, czyli w taki sposób to odplątać to. O. Potem uczesać szczotką taką. Jak macie jakąś byle jaką szczotkę, która nie jest do włosów. Na przykład jakąś starą, umytą. I można z tego robić włosy dla konia. Aurelia, weź mi napisz, gdzie ty kupujesz tą włóczkę. Ja sobie przyjdę i kupię. Dobra, mamy... Uuu, koń. Koń. Dzień dobry, koniu. Mamy konia, powiedzmy, teoretycznie. Yy, tutaj widać, że jest materiał na uszka. Taką rozmiarówkę A sześć to jest. Taka trochę większa A sześć. Więc jest taki mały konik. Yy, ja nawet yy, właśnie myślałam, żeby konia do, dorobić jakiegoś, tylko mi się nigdy nie chce szyć, więc <laughs> Aurelia, ci zrobię tego konia. Ja ci tego konia zrobię. Więc jest taki konik. Tutaj do niego chyba materiał na uszka. Ej, tu jest więcej koni. O Boże. Ej, konie są. Tu jest jeszcze taki czarnuszek. Czarnuszek, czarnuszek. Chodź tutaj, żeby zobaczyć. No jest trochę tutaj rozprute. Ale, ale dałoby się to jakoś tak ogarnąć. No taki trochę wadliwy. Ale no. I tutaj mamy jeszcze jednego beżowego. Też rozmiar A pięć. Wolę sobie rękę wsadzić, żeby zobaczyć, jak on tam wygląda z przodu. No też ma tutaj dziurki. Wiem, że Aurelia nie, no, nie za bardzo idzie jej szycie, więc jest dobrze nawet. Jest dobrze. Tylko musisz spokojniej szyć. Tak na spokojnie. I zawsze mieć to, że mieć nić taką samą koloru, jakiego robisz materiał, bo tu widzę, że jest niebieska nić. Więc lepiej mieć ten sam kolor i, i no. I to są uszka do niego. Więc tak wygląda paczuszka od Aurelii.
A tak wygląda ogólnie mój cały zapas y, biżuterii od widzów. To są te nowe. Tu jest od Wanilii, z tego co pamiętam. I któreś z tych są od Aurelii. To jest pierścionek od Aurelii. To jest od Aurelii, z tego co mi się kojarzy. To nie jest od Aurelii. To nie. To jest od Aurelii. To robiłam z właśnie zestawu Zrób to sam od Aurelii. Mm. To też. A to chyba nie jest od Aurelii. Aurelia to twoja? Chyba nie. To jest od Wanilii. To nie pamiętam już od kogo było, ale też nie od niej. I tu jest taki właśnie ładny, ładne zestawy właśnie od Aurelii. Jestem w stanie kapnąć się, która, że to jest ona, bo ona robi takie kwiatuszki. Więc jest taki. Wszystkie. Będę musiała sobie kupić drugie takie pudełko. Szkoda, że kupiłam tylko jedno. Jakby co ktoś szukał, to one są w Action za dwa złote. Bardzo fajne. Tylko i tak czy siak będę musiała kupić nowe, bo <laughs> przydałoby się mi przytrzymać właśnie to, bo nie mam gdzie tego trzymać. A trochę tego jest. No. I tak wygląda zawartość paczuszki, czyli gratisy dla Was, bazy koni. Były kolczyki i bransoletka. No i oczywiście czarmsiki. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, komentarz, no i oczywiście suba i nie zapomnijcie wpaść do Aurelii. No to cześć.